Dzisiaj chciałam Wam pokazać różnicę pomiędzy tackami kupionymi polskimi tackami, a pomiędzy tackami, które są z Anglii. Jakość, różnica, użytkowanie kolosalna. Zobaczcie, to jest tacka na rozsady. Nie wiem, czy sprowadzona, no w każdym razie tutaj nasza teoretycznie polska, ale nie wiem tak naprawdę, czy chińska, czy polska. Tacka, która jest z cienkiego plastiku. No generalnie gnie się o tak, bardzo łatwo ją złamać. Tak samo podczas przenoszenia gibie się na lewo i prawo, no i też może łatwo to, co tutaj mamy, wylecieć ze środka pod ciężarem ziemi, która jest w środku. Natomiast te tacki postanowiłam kupić i spróbować. Tacki z Anglii, kupione na Allegro. Twarde, solidne. Myślę, że można nawet na nich spokojnie stanąć butem i nic się nie stanie, ponieważ są bardzo twarde i bardzo wytrzymałe. I takie tacki na pewno posłużą, no właściwie jak ktoś ich nie zutylizuje, to będą po prostu służyły nam przez wiele, wiele, wiele lat. Natomiast tacki tego typu lub też takie z komorami, to w ogóle już koszmar. Te wielokomorowe tacuszki są, te co są sprzedawane tutaj właśnie u nas, są po prostu koszmarne, dziurawią się po roku, łamią się, rwą, do niczego się nie nadają, szkoda generalnie na nie pieniędzy. Więc bardzo polecam te tacki, można sobie z biegiem lat gromadzić, co roku sobie dokupywać kolejne sztuki i w ten sposób mieć naprawdę porządny materiał na siew warzyw. Swoją drogą zobaczcie, jak to jest. Dlatego właśnie nie opłaca się siać wprost do gruntu, ponieważ nie wszystkie nasiona kiełkują. Na przykład na tej tacce miałam ją całą obsypaną nasionami sałaty rzymskiej, a wykiełkowało tylko tyle. Tak samo groszek. Miałam go tutaj naprawdę dużo więcej, no a wykiełkowało tylko tyle. I teraz gdybym to wszystko posiała wprost do zagonu, miałabym straty. Co zrobić z tymi pustymi przestrzeniami? Oczywiście można wypełnić innymi roślinami, które współgrają na przykład z groszkiem, ale wtedy nie byłoby to tak, jak bym sobie tego ja zażyczyła, tylko tak byłby taki ogromny chaos, choć czasem i też taki chaos na grządkach lubię.
Wsadzam też do moich zagonów takie resztki kawałków drewna, po to, aby pod nimi gromadziły się glizdy i żeby to ciepło właśnie przywabiało do siebie no właśnie jakieś żyjątka, które będą pomagały roślinkom rosnąć. Z zeszłego roku zostawiłam kilka, na przykład kilka kalarepek, które są z przeznaczeniem tylko i wyłącznie na nasiona. Jak widać, już sobie wypuszcza tutaj w górę, żeby były kwiatuszki. Rukola z zeszłego roku, dwie sadzonki również zostawiłam na nasionka. A tutaj obok są młode, przyniesione ze szklarni, z rozsadnika i posiane w takich odległościach, posadzone w takich odległościach, w jakich chcę. Szpinak górski z zeszłego roku, który się sam rozsypał, też już sobie wykiełkował w zagonie. Ten szpinak górski wystarczy dosłownie jedna roślinka, żeby ją zostawić sobie na nasiona na kolejny rok, bo wydaje ich po prostu setki. Więc całą resztę warto nie zostawiać, aż urośnie do wysokości 1,5 m, bo taki rośnie wysoki, tylko po prostu je sobie zjadać. Truskawki już się przebiły przez zrębki. Koło truskawek gdzieniegdzie powsadzałam czosnek. Jak najbardziej metoda zasypywania całkowicie truskawek zrębkami na jesień sprawdza się. Nie ma w ogóle przy truskaweczkach pracy, a przepięknie się przebiły. O, już nawet widać, że jest jeden kwiatuszek. Radzą sobie. To jest taka odmiana truskawka powtarzająca się, selwa. Jest świetna, ponieważ owocuje przez cały rok. Szczypiorek z zeszłego roku też już poszedł w nasionka. Będą kwiaty.
Pietruszka przezimowała sobie tutaj pod śniegiem i przepięknie przetrwała. To jest pietruszka naciowa, więc zabieram ją po kilka takich listków do smoothie codziennie. Oregano na spirali cudownie się rozrosło. Uwielbiam ten widok i zapach. Robi on taki dywan. Natomiast rozmaryn kompletnie nie przetrwał i mimo tego, jak pisali, że kiedy się posadzi go wyżej, w naszym klimacie, nawet u mnie w szklarni nie przetrwał zimy. No a co dopiero w spirali ziołowej, więc muszę go tutaj wykopać, wyciągnąć i po prostu wsadzić na to miejsce coś innego. Nie może zabraknąć w ogrodzie miodunki płucnik, miodunki plamistej. Tutaj mi się przebija. O, i tutaj. Ponieważ jest to chyba najlepsze lekarstwo na płuca do parzenia herbaty. Lubczyk ogrodowy jest na osobnym zagonie, samotny, dlatego że <clears throat> inne rośliny nie lubią go, kiedy koło niego rosną. I też już przebił się przepięknie przez zrębki i siano z gnojem, z obornikiem. A tutaj poszła w górę również zostawiona rzepa, zostawiona na nasiona. Wystarczy jedna czy dwie. Praktycznie z każdej rośliny wystarczy dwie sobie zostawić na kolejny rok, żeby wypuściła nasionka. Całkowicie na Wasze potrzeby będzie to wystarczające. No chyba że mówimy o nagietku, no to wtedy trzeba zostawić dużo więcej, czy o aksamitce. Nie mam już tamtych tacek wielokomorowych, żeby Wam pokazać, jakie są nietrwałe i bardzo niepraktyczne, ponieważ wszystkie poszły już na wyrzucenie, no przez to, że były bardzo, bardzo mocno już połamane i wyeksploatowane.